Witam w dzisiejszym odcinku Siedmiu Żywiołów w Biznesie. Będziemy rozmawiać o tym, jak zabezpieczyć się przed różnymi sytuacjami, które mogą kompletnie rozłożyć Twoją e, firmę oraz co łączy nogi supermodelki Heidi Klum oraz ubezpieczenie typu Goods in Transit. Także serdecznie zapraszam, Dorota Iwankiewicz. A dzisiaj moim gościem jest Aga Moczynska z Hussaria Group, specjalista do spraw ubezpieczeń i kredytów z dwunastoletnim doświadczeniem w branży finansowej. I powód, dla którego dzisiaj Cię tutaj zaprosiłam, i drogi słuchaczu, Ty jako lider i osoba prowadząca swoją firmę musisz wiedzieć, że to jest tak naprawdę Twój, właściwie można powiedzieć wręcz obowiązek, tak, budowania Twojej pozycji i takiego profesjonalnego statusu jako lidera w swojej firmie. I właśnie ubezpieczenia mogą Ci w tym pomóc, także absolutnie obiecuję, że mimo że często ubezpieczenia są odbierane jako taki e, nudny temat i tak dalej, to absolutnie będą gorące kobiety, będzie o gwiazdach i oczywiście o Twoim biznesie. Ale Agnieszka, pierwsze pytanie do czego, do Ciebie, do czego tak naprawdę służą nam ubezpieczenia w firmie, w biznesie?
No, witam Państwa, dzień dobry. Ubezpieczenia w firmie do czego służą? Tak jak mówisz, kojarzy się pierwsze, pierwsze skojarzenie na dźwięk słowa ubezpieczenie, Boże, co za nuda. <laughs> Ale niestety z biznesem wiąże się też inne słowo, ryzyko. Więc podstawowy związek biznesu z ubezpieczeniem to jest właśnie ochrona ryzyka, więc prowadząc biznes musimy sobie usiąść i poświęcić trochę czasu na to, żeby ocenić, spojrzeć na ten nasz biznes z boku i ocenić, gdzie to ryzyko występuje i co możemy zrobić, żeby je zminimalizować. Czasami dobrowolnie, a czasami obowiązkowo.
To które z tych ubezpieczeń są obowiązkowe?
No, takim najważniejszym flagowym ubezpieczeniem obowiązkowym, jeżeli mówimy o prowadzeniu biznesu w Wielkiej Brytanii, jest ubezpieczenie pracodawcy, czyli Employer's Liability. I nie chodzi tutaj o ubezpieczenie nas jako pracodawcy, czyli osoby właściciela biznesu, tylko ochronę naszych pracowników. I nie chodzi tu też o, o to, żeby pracownik dostał, nie wiem, odszkodowanie z polisy, jeżeli nie jest zdolny do pracy, tylko o to, żebyśmy my jako pracodawca byli zabezpieczeni na wypadek roszczenia ze strony pracownika.
Oczywiście, bo wiadomo jest tak, że jeśli biznes się rozwija, to zatrudniamy po prostu dobrych pracowników, zatrudniamy dobrych fachowców, ale no błędy się zdarzają, tak? Czasami zupełnie niechcący, natomiast nawet z takiego niezawinionego błędu, bez oczywiście żadnej intencji, firma jest narażona na ryzyko, na wysokie claimy i rozumiem, że to ubezpieczenie jest, jakby zabezpiecza firmę przed tym, żeby jeśli taka sytuacja niebezpieczna nastąpi, no to wtedy jest jakby ta kieszonka, skąd wyjąć te pieniądze na, na zapłacenie roszczeń. A co w sytuacji, jeśli, że tak powiem, frywolnie się wzięło i przedsiębiorcy zapomniało o tym?
Oj, <clears throat> to, to po pierwsze od razu sobie musimy przypomnieć jak najszybciej <laughs> i tą sprawę załatwić. Po drugie, no za, za brak akurat tego ubezpieczenia no, grozi odpowiedzialność. Tutaj jest urząd odpowiedzialny za, za ściganie pracodawców, którzy nie posiadają takiej polisy. I kary są dosyć wysokie. Zaraz przytoczymy tu sobie, przytoczymy tu sobie liczby, bo to są poważne konsekwencje.
Mhm.
Więc za każdy dzień bez posiadania polisy grozi nam grzywna do dwóch i pół tysiąca funtów kary.
Dziennie.
Dziennie.
Ups.
Za każdy dzień bez ubezpieczenia. Po drugie, grzywna tysiąc funtów za sam fakt taki, że nie, nie eksponujemy certyfikatu polisy w widocznym miejscu lub nie mamy go pod ręką, żeby go okazać. Więc nie tylko inspektorzy z mm, Health and Safety Inspectorate mają prawo poprosić o taki certyfikat, ale również musi on być dostępny dla pracowników. Tak? Więc są to, są to dosyć duże konsekwencje. Również, chociaż nie ma takiego obowiązku, żeby przechowywać certyfikaty z poprzednich lat, jest to bardzo dobrą praktyką, żeby się zabezpieczyć i takie certyfikaty przechowywać, bo roszczenia na przykład z, mm, chociażby z powodu zatrucia azbestem, utraty słuchu z powodu pracy w głośnych warunkach mogą do nas spłynąć po wielu latach.
Czyli w sytuacji, kiedy co roku jest odnawiana ta polisa, tak do, do, dobrze mówię, ona jest co roku odnawiana, w związku z tym co, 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 nowe, co roku taki nowy certyfikat musi lądować w widocznym miejscu na ścianie, nie tylko w miejscach, gdzie przychodzą klienci, goście i tak dalej, ale również, żeby, tak jak powiedziałaś, pracownicy muszą mieć do tego dostęp.
Tak, to są co roku. Mhm. Tak.
To to, co zdejmuje z, z tej ściany, to po prostu archiwizuje w bezpiecznym miejscu, a nie tak, że idzie do, nie, nie idzie do kosza.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jest też, jest też e, taka praktyka, żeby w wersji elektronicznej ten certyfikat przechowywać, jeżeli wszyscy pracownicy mają dostęp do komputera
No tak, no i
i mogą łatwo sobie odnaleźć taki dokument.
no tak, nakładając jeszcze na to, do tego G D P R, także ups, to, to może być rzeczywiście w dzisiejszych, przy dzisiejszych regulacjach prawnych pewne wyzwania, ale jest to oczywiście możliwe. Aga, jakie jeszcze ubezpieczenia są bardzo ważne w przypadku prowadzenia firmy?
Poli-, polisy są przeróżne w zależności od tego, jakie, jaką prowadzimy działalność. Tutaj takie podstawowe rodzaje polis to jest na przykład Public Liability Insurance, czyli to, to już jest ubezpieczenie teoretycznie dobrowolne. To jest ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej za szkody na mieniu i na osobach trzecich, tak?
Mhm.
Za to, co robimy ewentualnie. I to jest polisa teoretycznie dobrowolna, ale w praktyce nie możemy w wielu, w żadnej praktycznie działalności prowadzić bez takiej polisy.
Ja też wiem, że jeśli jako e, słuchacz, który e, na przykład chce dealować, podpisywać kontrakty z organizacjami publicznymi, nie, weźmy budowlankę na tapetę i chce pracować dla, nie wiem, councili i tak dalej, no to bez public liability to w ogóle nie ma co podchodzić do, do kontraktów, ale tak naprawdę też z mojego doświadczenia w, we współpracy z mniejszymi i większymi e, firmami na rynku brytyjskim, no to tak naprawdę bez tego ubezpieczenia to no w ogóle firma nie jest poważnie kompletnie traktowana, nie, nie jako poważny gracz na rynku, także to jest z jednej strony okej, prawo nas za to, tak jak powiedziałaś, nie ściga, ale bez tego to tak naprawdę jest no, mocno zawężone spektrum i rozwoju firmy i, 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 i takiego no, budowania e, wizerunku firmy godnej zaufania tak naprawdę.
Oczywiście. Mhm. Zgadza się i e, owszem, nie jest to e, polisa wymagana przez kodeks, czyli nie jest wymagana prawnie, ale to nie znaczy, że na przykład jeżeli startujemy w, w przetargu do councilu, to council nie ma wewnętrznych przepisów.
Ależ absolutnie, to, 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 to wiem, tak.
Więc, więc tak naprawdę y, jest to obowiązkowa polisa <laughs> w prawdziwym życiu.
Tak.
E, no później mamy Employers Liability Insurance, o którym mówiliśmy. E, Product Liability to jest odpowiedzialność za produkt i ewentualne szkody, które może wyrządzić w trakcie użytkowania. Różne tutaj możemy sobie e, scenariusze wyobrazić, nie wiem, łamiące się krzesło pod kimś, które prowadzi do, do obrażenia ciała i, i tego typu sytuacje.
Mhm. Czyli to jest na przykład bardzo, bardzo ważne ubezpieczenie w sytuacji firmy o korzeniach polskich na rynku angielskim, która na przykład sprowadza jakieś rzeczy wyprodukowane w Polsce albo jakieś, nie wiem, półprodukty i dokańcza tutaj produkcję na rynku brytyjskim.
Tak.
Oczywiście ona to musi wszystkie te standardy spełniać i tak dalej. E, Na przykład, nie wiem, jakieś standardy od ognia, jeśli, nie wiem, jest to firma zajmująca się meblami i w Tak, i w tym momencie product liability to jest znowu no coś, bez czego tego typu, tak, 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 coś, bez czego ciężko jest w ogóle handlować.
Mhm. Czy skład chemiczny, prawda? Różne. Nie da się wprowadzić produktu na rynek. No. Tak, zgadza się.
Okej, co jeszcze?
Jeszcze przy Product Liability też można powiedzieć, że jeżeli kupujemy czyjś produkt i odsprzedajemy go, no to często jest taka, jest taka sytuacja, że, że ten produkt, który kupujemy, już jest objęty polisą producenta. Więc każda sytuacja jest indywidualna. <laughs> I, i właśnie, niestety, w tej, w tej branży, w tej branży to jest mantra, którą się powtarza.
Nie znoszę tego określenia. <laughs> Mhm.
No oprócz tego mamy goods in transit, czyli, czyli wszelkie ubezpieczenia y, towarów w transporcie. Oczywiście komunikacyjne, jeżeli jesteśmy właścicielem y, floty y, vanów y, czy ciężarówek, to, to, to wtedy mamy ubezpieczenia komunikacyjne i professional indemnity, czyli dla profesjonalistów ubezpieczenia.
Tak, to, to jest, to jest, to, to tutaj chciałam się na moment zaczynać, bo te rzeczywiście ubezpieczenia dla profesjonalistów, one e, czasami są e, źle interpretowane, co tak naprawdę jest ubezpieczane, więc co tak naprawdę jest ubezpieczane w przypadku tego ubezpieczenia?
To są, to są, mm, mhm.
Tak jak ty jesteś brokerem i rozumiem, że też masz tego typu ubezpieczenie.
Tak, tak, to nie, to nie są, to nie jest ubezpieczenie od, e, to nie jest ubezpieczenie rzeczy, tylko to jest ubezpieczenie porady. Tak można tą grupę biznesów zaklasyfikować, czyli każdy, kto świadczy profesjonalną poradę, będziemy tutaj mieli właśnie brokerów finansowych, e, księgowego, lekarza, e, wszelkie zawody doradcze muszą ubezpieczyć jakość swojej usługi, czyli w razie gdyby moja usługa czy usługa takiego lekarza spowodowała jakąś szkodę, to, to takie, takie ubezpieczenie pokrywa to ryzyko właśnie.
Czyli to nie, to, to, to jest ubezpieczenie, tak jak powiedziałaś, porady, a, a, a mniej e, związane z czymś fizycznym. Jak chociażby znalazłam takie ciekawe informacje, że na przykład modelka Heidi Klum ubezpieczyła swoje nogi na e, ponad milion funtów, no bardzo ładne nogi, z czego jako ciekawostkę Wam powiem, że lewa noga jest mniej warta o sto tysięcy funtów ze względu na to, że ma małą skazę. W dwa tysiące szóstym roku David Beckham również um, ubezpieczył swoje nogi, stopy i e, duży paluch u stopy jednej i drugiej na kwotę, uwaga, sto milionów e, funtów. Ale i zdarzają się oczywiście e, gitarzysta Rolling Stonesów również swoje ręce e, ubezpieczył na e, bagatela dwa miliony funtów, ale zdarzają się też takie przypadki, gdzie na przykład e, myślę, że część słuchaczy to jest e, fani Jackie Chana i tych wszystkich takich jego filmów akcji. No niestety żadna z firm ubezpieczeniowych nie podjęła się ubezpieczenia tych jego kaskaderskich wyczynów, w związku z tym no niestety musiał, <laughs> tak, musiał sobie sam pokrywać je z własnej garzy i, i, i w przypadku, kiedy coś tam się działo z nim, czy, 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 czy z jego tymi osobami, które te wszystkie niebezpieczne rzeczy wykonują, no to po prostu pieniądze szły z prywatnej kieszeni.
Zbyt ryzykowny. <laughs>
No ale ja rozumiem, że ci nasi przedsiębiorcy tutaj, którzy nas słuchają, to żadnych takich dziwacznych rzeczy nie, nie uprawiają. Mam taką, mam taką nadzieję.
Raczej nie, chociaż tutaj dotknęłaś bardzo ciekawego aspektu ubezpieczenia i ryzyka, bo tak jak mówiłyśmy na początku o ryzyku w firmie, oceniasz to ryzyko i wymyślasz, czy określasz sposób, w jaki je będziesz minimalizować, czyli mitygować. Jednym sposobem jest ubezpieczenie, te, tam gdzie to jest dobrowolne, a drugim jest właśnie budowanie rezerwy, czyli Jackie Chan ma rezerwę na swoje ryzyko zbudowaną, bo ubezpieczyć się go nie da.
No, no tak, przy jego, przy popularności tych filmów rzeczywiście. Okej. Okay. Teraz króciutka przerwa, a po niej o ubezpieczeniach dla biznesów prowadzonych z domu, czyli ten gorący temat, wrócimy do gorącego tematu e-commerce'ów i w jaki sposób ubezpieczenia mogą być częścią budowania takiego bardzo pozytywnego wizerunku pracodawcy, także zapraszamy po przerwie.
Zapraszamy.